Witam Was serdecznie, Marcin z tej strony. Najmniejsza bieżnia, jaką kiedykolwiek testowałem. Jej długość u podstawy wynosi jedynie sto siedem centymetrów, szerokość pięćdziesiąt osiem centymetrów. Mowa o TREXO W dwieście. Zaczynamy. Wyświetlacz z podstawowymi funkcjami treningowymi, brak łączności Bluetooth, funkcja pauzy, pilot do sterowania, moc silnika zero przecinek siedem konia, zakładam, że jest to moc ciągła, zakres prędkości od jednego do pięciu kilometrów na godzinę, maksymalna waga użytkownika sto kilogramów, szerokość pasa czterdzieści pięć centymetrów, długość dziewięćdziesiąt cztery centymetry, odległość stopy od podłogi podczas treningu trzynaście centymetrów, najwyższy punkt bieżni jest przy wyświetlaczu wynosi osiemnaście centymetrów. Bieżnia posiada delikatny kąt nachylenia, różnica wysokości wynosi około dwa i pół centymetra. Zostańmy jeszcze chwilkę przy samej amortyzacji. Myślę, że na przebitkach zwróciliście uwagę, jak ten element, dokładnie czerwony, ugina się podczas treningu. Słuchajcie, nie spotkałem jeszcze bieżni, która miałaby tak dobrą amortyzację. Tutaj po prostu to czuć. Producent raczej nie przewiduje trzymania bieżni w pionie. Ja na potrzeby filmu ustawiłem ją tutaj na boku, żebyście zobaczyli, jak ona od spodu jest zabudowana, także nie będzie ona chłonęła tak kurzu spod maszyny. Oraz dodatkowa informacja, nie możemy sobie tutaj wypoziomować sprzętu, także jeżeli mamy krzywą podłogę, to trzeba sobie tutaj po prostu jakieś filcowe podkładki podłożyć. Moja bieżnia przed pierwszym uruchomieniem wymagała nasmarowania. Jak to sprawdzić? Wkładamy rękę pod pas. Jeżeli jest sucho, to trzeba nasmarować. W zestawie do-, otrzymujemy taką małą buteleczkę z olejem silikonowym. Jeżeli chcecie kupić smar silikonowy w sprayu, gorąco polecam mój produkt. Link będzie w opisie filmu. Za chwilkę sprawdzimy, jak głośno pracuje bieżnia. Tutaj jest miernik, tutaj mamy mikrofon. Ja wchodzę na maszynę, będę Was informował, jaka jest aktualnie prędkość. dwa kilometry na godzinę, pięć kilometrów na godzinę. Uważam, że jest naprawdę bardzo cicho. Przejdźmy teraz do najważniejszej części testu, czyli prezentacji, jak osoba o moim wzroście sto osiemdziesiąt siedem centymetrów i wadze dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów będzie wyglądała na maszynie. Słuchajcie, pilocik, on jest chyba taki sam jak na przykład w Zipro, em, bieżniach, tych płaskich. E, wyświetlacz czytelny, prędkość, kroki, czas, dystans, kalorie, czyli najważniejsze rzeczy, jakie potrzebujemy. I to, co mi się tutaj naprawdę mega podoba, zobaczcie, jak ona się ugina, jak na trampolinie.
Super sprawa. Wciskamy start. Ja ją kupiłem z czystej ciekawości. Jak szukałem Trexo X dwieście pięćdziesiąt, to trafiłem na tą, na tą bieżnię. Ogólnie mnie mega ciekawiła, czy w ogóle da się na niej trenować, bo ona, zobaczcie, jaka jest minimalistyczna. Ale wracamy. Pilot. Steruje się nim bez problemu. Tutaj tak, jeżeli kieruję pilota na wyświetlacz, działa, na sufit działa, także nie trzeba jakoś tam specjalnie celować. Możemy sobie maszerować, sterować pilocikiem i to wszystko, wszystko elegancko nam zmienia, jeżeli chodzi o, o prędkość. Powierzchnia pasa czterdzieści pięć centymetrów, sporo, wystarczająco jak na maszynę w tym przedziale cenowym i tych gabarytów. gabarytów. Ja się bardzo bałem tej dość krótkiej długości pasa, tak, powierzchni, po której będziemy chodzić. Maksymalna prędkość to jest tylko pięć kilometrów na godzinę i bieżnia ogólnie przeznaczona jest do pracy pod biurko. I kurczę, no dla mnie jest ok, wystarcza. Dajmy sobie piątkę. Bardzo mnie miło zaskoczyła ta maszyna, naprawdę. Mamy teraz pięć kilometrów na godzinę. Czuję, że ona się ugina. Bardzo fajnie, przyjemnie. Nie jest to jakieś denerwujące, nie skrzypi tutaj nic, nie trzeszczy. I myślę, że w zupełności, kurczę, czuję się bezpiecznie. Nie mam tutaj do niej naprawdę żadnych zastrzeżeń, a spodziewałem się, że przyjdzie taki mały pierdek, na którym nie będzie można trenować. Myślę, że spokojnie mógłbym sobie tutaj coś robić przy biurku. Ta prędkość pięć kilometrów na godzinę byłaby troszkę za duża, żeby pracować przy biurku, ale jakoś tam nie łapię krawędzi tylnej rolki. Mogę sobie tutaj spokojnie pilnować tego przodu, żeby być jak najbliżej maszyny. Nie haczę o nic butem i <laughs> jestem naprawdę mile zaskoczony. Myślę, że trzeba przejść do podsumowania. Najważniejsze, że to działa, da się na tym trenować. Nie jest to bieżnia dla wyczynowców, dla jakichś tam mega też długich treningów. Bajka, to, że mamy też delikatny kąt nachylenia, to jest duży plus, bo wtedy silnik jest dużo mniej obciążony, bo my swoim ciężarem troszeczkę ten pas popychamy, bieżnia ma lżej. Jestem bardzo mile zaskoczony. Przejdźmy do podsumowania.
Fabrycznie nową bieżnię kupiłem za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na dwuletniej gwarancji. Gwarancja wygląda tak, że jeżeli Wam coś się tutaj popsuje, nikt nie przyjedzie naprawić maszyny do Was, tylko musicie ją zapakować do kartonu i odbierana jest przez kuriera do naprawy. Ten karton warto też zachować, bo macie czternaście dni na zwrot, jeżeli coś Wam nie będzie w niej pasowało. Bardzo fajna jakość wykonania, bardzo wygodna maszyna, myślę, że idealna pod biurko. Ja jestem nią naprawdę mega zachwycony. Nie jest to film sponsorowany. Chciałem tylko Wam ją pokazać, żebyście zobaczyli, że można naprawdę mieć coś bardzo kompaktowego, fajnego i wygodnego. Pozdrawiam i do usłyszenia.